Kamila Urzędowska. Cześć Kamilo.
Cześć, dzień dobry.
Jesteśmy z-, tutaj w studio Zwierciadła z okazji dwóch filmów i dwóch ról, które znalazły się w konkursach na festiwalu w Gdyni. Pierwszy z nich to film Ministranci, ale najpierw chciałam zapytać o jedną taką rzecz, bo widziałyśmy się ostatnio tutaj, w tym samym miejscu, dwa lata temu, w takim wyjątkowym momencie, jak sądzę, dla ciebie. Byłyśmy, rozmawiałyśmy wtedy we trzy z Sonią Bohosiewicz, a pretekstem byli oczywiście chłopi. I zastanawiałam się, czy pamiętam w ogóle, jakie zasięgi miała ta rozmowa i właściwie każdy post, gdzie ty wystąpiłaś, to, to i w ogóle była mowa o chłopach, o Jagnie, to, to rzeczywiście te zasięgi były kosmiczne. I, i zastanawiałam się, czy myślisz trochę tak o tej roli jako o cezurze, że życie przed premierą Chłopów i po. Rzeczywiście to było takie odczuwalne dla ciebie w bardzo głęboki sposób.
Na szczęście udało mi się po premierze Chłopów wyjechać za granicę na chwilę, więc uniknęłam takiego wielkiego boom przez te pierwsze miesiące.
Tak,
Ale faktycznie to była jakaś taka granica tego, że ludzie jednak zaczynają mnie kojarzyć i faktycznie pytają, czy to ja jestem aktorką, czy, czy zagrałam Jagnę. Ale myślę, że i tak największy, największy taki etap teraz dla mnie to, było, to był moment po ogłoszeniu, że zagram Izabelę Łęcką. Jeszcze wtedy zafarbowałam włosy na platynę blond, gdzie byłam bardzo taka mm, y, widoczna.
tak.
Więc to się podzieliło na, na, na dwa etapy. Właśnie ta, po Chłopach chwilę i, i teraz. I to
To takie ikoniczne kanon, prawda? To role kanon, to są takie, rzadko się zdarza, żeby jedna aktorka e, miała w portfolio aż dwie tak ważne w kulturze polskiej lektury.
przepraszam wszystkich, bardzo przepraszam.
<laughs> Nam bardzo miło.
To nie ja wybrałam.
<laughs> Ale
Ja się śmieję teraz, że powinnam jeszcze zagrać Marię Magdalenę.
<laughs> być może, to zobaczymy, to poczekamy jeszcze chwilę, Kamilo, ale czy, czy jak się dowiedziałaś o, o lalce, to, to, to jest taki lekki przestrach, czy to jest taka w ogóle dzika radość, że, że w ogóle no to się dzieje, że to trochę tak jak, jak, prawda, jak z jakichś takich, no, no myślę, że mało by osób się domyśliło, że tak mogą się potoczyć losy młodej aktorki, a to, to się tak dzieje, zdarzyło.
Znaczy, dla mnie to było ta, dla mnie ta sytuacja wyglądała tak, że zadzwonił do mnie pan producent. No i długi czas przed tym, gdzie było wiadomo, że ta lalka powstanie.
Na pewno powstanie, tak?
Ona powstaje, tak, tak, no cały czas jesteśmy w zdjęciach.
Rozumiem.
No i zaproponował mi tę rolę i ja tak złapałam się za głowę i się pytam, ale ty wiesz, że ja grałam wcześniej Jagnę, to, to ci się nie jakoś nie gryzie? On nie, dlaczego? Ja mówię, no to dajmy sobie czas, przemyślimy, przemyślmy tę decyzję, bo ja się na początku wystraszyłam, że taka rola, ja, tak, dla mnie to było jakieś takie y, zaskakujące, bo myślałam, że już nigdy w życiu mnie nie spotka tak kultowa postać w polskiej literaturze.
Jednak,
I w, w końcu zdecydowaliśmy się na to, żeby, żeby podjąć taką decyzję na tak. No i w ogóle nie żałuję. Jesteśmy teraz w zdjęciach i ta praca jest wspaniała.
no, domyślam się, że niewiele możesz powiedzieć, ale oczywiście jestem straszliwie ciekawa, jak to jest pracować przy lalce i, i, i jeszcze jakby, jak to jest w ogóle zagrać jedną, tak jak powiedziałaś, kultową rolę, rolę z, z, z kanonu literatury, a potem taką właściwie no, zupełnie inną postać i tak mieć też możliwość porównać te, te dwie, te dwie bohaterki na własnej skórze. Ale też myślałam tak, że, że oczywiście takie role bywają szufladkami, pułapkami. I czy ten twój pierwsze wątpliwości też były takie trochę, że to, to jest już za dużo, za dużo takich zagrożeń szufladkami, dwie tak wyraziste postaci, których nikt już nigdy nie zapomni. To ty już zawsze będziesz, cokolwiek byś nie zagrała, to też będziesz w pamięci. Nie mówię, że wpadniesz w tą...
Straszysz mnie teraz.
O no, przepraszam, jeśli to, to zabrzmiało jako straszenie. Raczej myślę o tym, yy, nawet nie, niekoniecznie jako o rodzaj szufladki, być może to było za mocne sformułowanie, tylko że no, po prostu wszyscy będą pamiętać, że grałaś te dwie role. Co nie znaczy, że nie będą mieli przestrzeni na nowe, ale czy ty się właśnie bałaś tej szufladki, takiego wpadnięcia w jakiś...
Absolutnie nie.
Mhm.
Absolutnie. Jak chodzę teraz na castingi, na przykład reżyserki castingu albo reżyserzy, zapraszają mnie do takich, nie wiem, i mrocznych, i jakichś morderczyń, i do zupełnie innych postaci charakterologicznych, też wyglądowych, więc myślę, że chyba nie, tym bardziej, że teraz na przykład wyszedł film właśnie Ministranci, dlatego się dzisiaj tutaj spotykamy w reżyserii Piotra Domalewskiego, więc mamy, mam przekrój mamy, która jest uzależniona od alkoholu, wychowuje samotnie syna w biedzie, ym, pogrążona w głębokiej depresji.
To prawda. Tak.
Myślę, że ta rola jest czymś zupełnie innym niż do tej pory y, kiedykolwiek zagrałam, więc mam nadzieję, że, że to się nie wydarzy. Staram się ze wszystkich sił i też y, dziękuję za zaufanie twórcom, że mi powierzyli taką rolę.
Absolutnie się zgadzam. To właściwie taka rola, która no, trudno byłoby być dalej od Jagny, prawda, w, w przypadku twojej bohaterki z Ministrantów. Chociaż właściwie już pomyślałam, że może nie wcale nie do końca, bo jak sobie pomyślisz o wrażliwości Jagny i o takim niedostosowaniu do tego okrutnego świata, no to właściwie twoja, twoja bohaterka też taka jest, tylko to trochę tak jakby Jagna wiele lat później miała dziecko, została sama z tym dzieckiem i musiała je wychowywać, prawda? Jest trochę jednak ta wrażliwość taka wysoka, em, podobna w przypadku tych dwóch, dwóch postaci. Myślisz w ten sposób o nich?
Na, nawet nie, to, nie, nawet nie odbijając się od, ja, od Jagny, tylko no, na pewno ta kobieta, którą gram, matka Filipa, naszego głównego bohatera, y, ona bardzo szybko zaszła w ciążę, mając szesnaście lat.
Tak.
Y, została porzucona, była sama i niestety nie znalazł się nikt dookoła niej, kto byłby w stanie y, jej pomóc. I oczywiście jak się przygotowywałam do tej roli, y, co było bardzo dla mnie bolesne i trudne, i czuję, że jeszcze gdzieś to we mnie tkwi, te, te emocje i ten mrok, który ona w sobie nosi. Jak się właśnie przygotowywałam, to były momenty, że rozmawiałam z kobietami, które urodziły właśnie bardzo młodo dzieci. I ogromny szacunek mam do każdej kobiety, ale w szczególności do tych, które zostały same. Mnie moja mama też sama wychowywała, więc mam takie poczucie, że to jest, że to jest bohaterstwo. I niestety moja bohaterka na samym początku, czy nawet trochę dłużej, myślę, że ona nie jest w stanie sobie poradzić z tym, że ona nigdy nie dorosła. I że żyje przeszłością też, stąd jej próby radzenia sobie poprzez alkohol i to, że dotknęła ją depresja. I zdaję sobie sprawę, jak, jak, jak ciężkie w ogóle po tym filmie, jak ciężkie jest wychowywanie dzieci, jaka to jest ogromna odpowiedzialność i że też są kobiety, które, u których nie pojawia się od razu ta więź z dzieckiem. I sama świadomość tego, jak bardzo rani się to dziecko, to, to, to ja się z tym mierzyłam na planie, że nie możesz go pokochać, chociaż umysł ci mówi, że chcesz go pokochać, a nie możesz. To było dla mnie ym, najbardziej zaskakującym uczuciem, bo miałam wrażenie, że jak się urodzi dziecko, to od razu się można je kochać i od razu to, to, to się wytwarza. I w trakcie przygotowań okazało się, no, że jednak nie. I po wielu rozmowach z kobietami, które mają dzieci, wiele kobiet się z tym boryka.
No właśnie, bo zwykliśmy mówić o tych takich e, optymistycznych wersjach e, <laughs> macierzyństwa, a bardzo niewiele mówimy o takich przypadkach, e, jakim jest twoja bohaterka. Tutaj e, w tym miejscu przed chwilą e, była czwórka e, <laughs> odtwórców e, dziecięcych ról, głównych ról, mini, czterech ministrantów i był wśród nich oczywiście Tobiasz, e, który gra twojego syna Filipa.
I on powiedział, że jest w ogóle ci bardzo wdzięczny i ci dziękuję za to, że, że, tak, że czuł twoje wsparcie, że mu pomogłaś, że dla niego sceny, w których, szczególnie te sceny w waszym mieszkaniu filmowym, kiedy się kłócicie, kiedy mówicie sobie bardzo przykre rzeczy, były też emocjonalnie trudne i że to dzięki tobie je przetrwał w jakiejś dobrej kondycji. Także tutaj <laughs> podziękowania od Tobiasza. Nie wiem, czy mieliście okazję o tym rozmawiać.
Mieliśmy okazję rozmawiać, ale chyba nie był w stanie, chyba, chyba albo nie chciał jeszcze powiedzieć, bo widzimy się dopiero pierwszy raz po planie. To bardzo się cieszę, bo ym, ja pamiętam, jak ja pierwszy raz weszłam na plan, jak bardzo potrzebowałam wsparcia yy, i go otrzymałam. I tak samo pomyślałam, że skoro mam tutaj yy, młodego aktora, który to jest dla niego pierwszy film, no to też trzeba mu pomóc. Poza tym yy, Tobiasz jest wspaniałym człowiekiem, wspaniałym młodym człowiekiem, który jest niezwykle inteligentny, bystry, zabawny, yy, ma świetny gust muzyczny, yy, więc myślę, że się pod tym kątem dogadywaliśmy. Oczywiście to tam też oczywiście balansowało na, mm, ja jako Kamila, nie już jako mama, starałam się mu dać i kumpelstwo, i trochę właśnie tej pomocy, czyli stać się bardziej tym dorosłym dla niego.
No właśnie, czyli odwrotnie, wszystko odwrotnie niż twoja bohaterka, bo to, czego twoja bohaterka nie umie dać, to nie tylko, prawda, jest to problem z bliskością, czy w ogóle nawet takie pytanie, czy to nie jest problem w ogóle z miłością, prawda, czy z kochaniem własnego dziecka.
Tak.
To tak rzeczywiście nietknięty prawie w ogóle w polskim kinie temat, a jeśli tknięty, to w taki sposób, że ona złą kobietą była, ta matka, a tutaj to nie jest, absolutnie nie jest takie jednoznaczne.
Oj, to jest cudownie, że to przeszło. Właśnie się zastanawiałam, czy będzie widać to, o czym właśnie teraz powiedziałaś. To dziękuję.
No, no absolutnie to widać. To nie jest tak, że widzisz tę kobietę i myślisz sobie o niej jednoznacznie źle. Nie, to jest taka postać, e, która jest bardzo zniuansowana. Dlatego też zastanawiałam się, czy, no, do jakiego stopnia ty ją rozumiesz. Czy to jest tak, że ty jej tylko współczujesz, czy widzisz, e, no widzisz coś więcej niż tylko takie współczucie osobie, która jest rzeczywiście chora i rzeczywiście ma poważne problemy życiowe.
Myślę, że ja w tej roli się trochę zagłębiłam tak, tak życiowo po prostu. Nawet nie, jeżeli nie chodzi o zrozumienie, tylko pewne, pewna mądrość do mnie przyszła, jeżeli mogę to tak określić, bo tak jak wspominałam, mnie wychowywała też sama mama. I to, z czym ona się mierzyła w tamtym czasie i wszystkie samotne matki, To z perspektywy dziecka, nawet już teraz mnie, dorosłej, przed tą rolą, to były aspekty, których kompletnie nie rozumiałam. Pewne decyzje, pewne zachowania e, rodzicielskie. I w danym momencie, jak przygotowywałam się do scen, próbowaliśmy, przede mną otwierał się jakiś wszechświat w, w rozumieniu i w byciu tą postacią. Ja, ja czuję, że trochę, że po prostu jakbym weszła w buty tej mamy. Nie mojej mamy, tylko tej bohaterki. I na szczęście trafiłam na wspaniałego partnera, jakim jest Tobiasz. I oczywiście też Piotrek Domalewski, który świetnie nas prowadził w tym. I czuliśmy się bardzo bezpiecznie na tym planie. To pomogło mi tak jakby po prostu być tą postacią. I też takie uwagi dostawałam od reżysera, że ja, ja nic nie muszę robić, ja po prostu mam, ja jestem tą postacią. Nie wiem, czy tam widać na przykład jakieś są... Człowiek ma różne mechanizmy obronne, na przykład dysocjację. Co jakiś czas obserwuję na przykład u siebie to, że jestem w stanie się wyłączyć i tak samo ona miała dokładnie to samo, więc na przykład to czerpałam z siebie. I ja wiem, że ta postać tutaj może być negatywnie odbierana, ale tak, taki jest człowiek, ma takie cechy i takie.
Mam nadzieję, że właśnie nie będzie dzięki twojej świetnej roli, dlatego że mam nadzieję, że wreszcie przestaniemy patrzeć na matki jako maszyny, które mają być wspaniałe zawsze. Tak jak w każdej innej roli życiowej, każdej innej zawodowej. Nie zawsze jesteśmy wspaniali, albo bardzo często nie jesteśmy wspaniali. Tak nie rozumiem, dlaczego mia- matki miałyby być e, zawsze e, przykładem wszelkich cnót. Skąd by się miała e, wziąć, te, e, skąd miałby się wziąć ten cud e, takiego bycia cały czas e, najlepszą, najbardziej kochającą, najbardziej wyrozumia- e, wyrozumiałą, e, najmniej myślącą o sobie, chociaż twoja bohaterka, obawiam się, nawet nie myśli o sobie. Ona
Ja myślę, że ona o niczym nie myśli już tam.
tak, tak, o tej, mówiłaś o tym, o tej dysocjacji absolutnie. Widać to nawet w taki sposób, w który patrzy, właściwie nie wiadomo, czy patrzy na swoje dziecko. Ona, ona właściwie chyba patrzy przez niego. To taki, to taki efekt. I, i też zastanawiam się, jak go jesteś w stanie uzyskać. Czy to była rola, która cię osłabiła, czy właśnie coś wzmocniła w tobie? Czy coś na stałe lub na chwilę, no w każdym razie, czy, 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 czy coś ci jednak dała takiego, co możesz sobie poczytywać jako absolutnie pozytywne, budujące, wzbogacające? Nie mówiąc już oczywiście o aktorskim doświadczeniu, mówię tutaj o tym jednak ciężkim takim przyjrzeniu się takiej bardzo poważnej, wstrząsającej, no takiej trudnem, trudnemu przypadkowi, prawda, swojej bohaterki.
Tak. Właśnie chyba nie zastanawiałam się, co mi to dało pozytywnego, ale teraz się, teraz się zastanowiłam i pomyślałam sobie, że mogłabym mieć dziecko i że I że chyba bym sobie poradziła, że jestem już na takim, w takim etapie życia poznania siebie i rozwiązywania swoich problemów i spraw, że, że ta decyzja jest taka oczywista. Wcześniej ten strach za, za odpowiedzialność za to był dla mnie większy niż na przykład potrzeba posiadania dziecka, w sensie urodzenia dziecka. Myślę, że to, to jest chyba jakiś taki dla mnie plus, taki piękny. Nie spodziew- Nie spodziewałam się, że dojdę do takiego wniosku.
Taki rodzaj szczepionki, prawda? Coś, coś w rodzaju.
Dziękuję. To dzięki twojej rozmowie, rozmowie z tobą.
Bardzo mi miło, że to tak, jeśli, jeśli mogłam jakoś pomóc, bardzo, bardzo mi miło.
<laughs>
Natomiast powiem też o takiej zupełnie zwyczajnej sprawie, jak twój zmian, zmiana twojego wizerunku w tej roli. Bo wyglądasz inaczej yy, przez to, że masz ciemne włosy, krótkie włosy i czy to wynikało tylko z roli, o której zaraz opowiemy, czy to też była taka wasza decyzja, żeby ten wizerunek był mocno różny od tego, co myślę, że ludzie mogli, takie pierwsze skojarzenie z tobą, prawda? Jasne włosy, taki, taki bardziej yy, pogodny, yy, jasny wizerunek, jeśli tak mogę powiedzieć. <laughs>
To decyzję chyba podjęła głównie nasza mm, ha, główna charakteryzator Daria Siejak, żeby zostawić właśnie włosy w te, tej długości, w której mam. Kolor naturalny był mój, taki ciemny, tylko że my go jeszcze troszeczkę mm, przyciemniałyśmy co, co dzień zdjęciowy i dodawałyśmy zmarszczek dookoła twarzy, żeby moja postać była bardziej zmęczona. Tak naprawdę nie używałyśmy tam żadnego makijażu, nie, nie upiększałyśmy się, więc to... A jeszcze fizycznie, no to bardzo mało jadłam, ponieważ jakoś tak sobie wymyśliłam, że ona, chorując na tę depresję, biorąc leki i pijąc tylko alkohol i jedząc tylko wtedy, kiedy syn zrobi jej kanapkę, e, musi być szczuplutka, więc schudłam ponad dziesięć kilogramów. E, Już teraz wracam do, do swojej wagi. I to było, to było ciekawe doświadczenie, być na takim ciągłym, takim bycie cały czas poczucia głodu. Więc ta, ta fizyczność, ona wynikała głównie właśnie z mojego wyobrażenia i z wyobrażenia Darii Siejak, no i pewnie też reżysera.
Wiem też, że domyślam się też, że na, na, na wiecznym głodzie, takim mówimy o tym głodzie oczywiście dotyczącym jedzenia, chociaż nie tylko właściwie, była twoja druga bohaterka, bohaterka z Przepięknych. Ona jest modelką, która po prostu nie może nic jeść, bo jak tylko przytyje sto gramów, to wtedy y, to grozi utratą pracy albo niezdobyciem kontraktu. Cały czas jest presja, żeby była bardzo szczupła i w pewnym momencie zdaje się w ogóle rezygnuje z jedzenia.
To rzeczywiście też tak wyglądało od strony technicznej, że musiałaś bardzo niewiele jeść, żeby utrzymać tę bardzo niską wagę do tej roli, czy, czy tak nie było? Czy stosowaliście inne sztuczki, żeby wydawało się, że jesteś bardzo szczuplutka?
To są zawsze dwie różne przestrzenie, bo to, jak nas ktoś postrzega i to, jak my siebie postrzegamy, to się łączy właśnie z zaburzeniami odżywiania. I moja bohaterka, która, Julka, którą gram w Przepięknych, ona ma zaburzenia odżywiania. I może to będzie nadwyraz, ale myślę, że mój zawód, aktorstwo, też głównie wiąże się z wyglądem i to, jak my siebie postrzegamy. I teraz to, co powiedziałaś, że na przykład na tym ekranie, na ekranie było widać, że jestem szczuplutka i ja mam cały czas w głowie, Boże, ja nie schudłam zbyt dobrze do tej roli. Że powinnam jeszcze bardziej się poświęcić na treningach, że powinnam mniej jeść. I o tym jest właśnie ta rola też, że ją ludzie postrzegali w, w jakiś sposób, a ona kompletnie nie widziała tego, kim ona jest, jak ona, jak ona wygląda. Myślę, że właśnie w aktorstwie też kobiety się, głównie kobiety mierzą się z tym, z tymi standardami piękna. O, o tym też jest ten film, ile sami w, jesteśmy w stanie sobie narzucić.
I co dla nas oznacza to piękna, prawda?
Tak. I,
To też to pytanie. Dla twojej bohaterki zdecydowanie chodzi o, o ciało.
tak.
Też o twarz, ale...
Ale odnajduję w tym wszystkim, myślę, że siebie, że to, to jest jej droga.
A masz swoją ukochaną bohaterkę z Przepięknych, taką, e, może to być oczywiście twoja bohaterka, <laughs> tylko czy w ogóle patrzyłaś trochę jak na takie wzorce kobiecości? Mamy tam dojrzałą kobietę, która chce czegoś więcej od życia.
Mhm.
Mamy tą tam mamę e, graną przez Martę Nieradkiewicz, która ma maleńkie dziecko i marzy o tym, żeby pracować, a siedzi z dziećmi w domu, ma maleńkie i starsze dziecko. No i jest jeszcze kilka bohaterek i zastanawiam się, czy, czy wśród nich jest taka, która jakoś szczególnie patrzysz na nią w taki sposób, no taki, że, że odwo- od, jakoś to odwołujesz też do swojego życia w jakiś sposób, teraźniejszego lub przyszłego.
Mm. To myślę, że Julka, nie, Boże, nie Julka, Tośka. Tośka to jest ta najmniejsza dziewczynka, najmłodsza, która przychodzi do Julki.
Bardzo mi się podoba ta odpowiedź.
Przysięgam, to jest dziewczynka zaradna, pewna siebie, wie czego chce. Mm, Idzie jak po swoje. Przychodzi, pyta, czy masz jajko i otwiera sobie lodówkę i bierze. Przy czym jest bardzo wrażliwa i dzielna. Próbowała nawet wykopać dziurę, żeby sprawdzić, jak się czuje jej mama, która jest już w niebie.
Więc myślę, że e, najbliżej, przynajmniej ja tak o sobie myślę, że też jestem taka dzielna i zaradna, e, najbliżej mi jest do niej e, i też dążę do tego, żeby właśnie być takim hop do przodu. Właśnie tak sobie przypominam tę naszą rozmowę sprzed dwóch lat, jak byłam przestraszona tutaj całym tym wydarzeniem. I myślę, że ta praca nie idzie na marne.
Nie idzie na marne, czyli uważasz, że czujesz się już teraz pewniej yy, i w tej roli, i tutaj w Gdyni. Rozumiem, że to było właśnie, jeśli mówiłyśmy o wzmacniających jakichś doświadczeniach, że to było takie wzmacniające doświadczenie też.
Tak.
A byłaś bardzo podobna do, do twojej Tośki filmowej, twojej mówię w ten sposób, ponieważ to była twoja w sumie przyjaciółka, można powiedzieć.
Tak.
Mimo różnicy wieku chyba nie przesadziłam, staje się twoją przyjaciółką w tym filmie.
Staję się przyjaciółką, tak.
Czy, czy byłaś takim dzieckiem, czy ona ci jakoś tam przypomina też siebie teraz, to wszystko rozumiem, ale czy też byłaś dziewczynką podobną do Tośki?
E, mogę opowiedzieć taką historię. Nigdy w życiu tego nie opowiadałam. <laughs> Ale byłam mała i właśnie miałam taką reklamówkę i tam sobie zbierałam swoje rzeczy, jakieś patyki, jakieś tam liście i szłam do domu i trzymałam tą reklamówkę i sobie tak kręciłam nią i to siedziała przyjaciółka mojej mamy, pani Ela, i się pyta: Kamilka, a co ty tam niesiesz? I teraz będzie trzeba wypikać. A ja tak, a ci to obchodzi? I z pełnym uśmiechem i radością poszłam do domu.
Rozumiem, w uroczy sposób to powiedziałaś.
W bardzo uroczy sposób, z pełnym uśmiechem i luzem. I tak wracam myślami do tej dziewczynki, która sobie mówiła sobie, a co cię to obchodzi? To moje, to moje życie, to moja sprawa. Więc tak sobie wracam do tego właśnie.
Całkiem podobna chyba do Tośki.
Myślę, że bardzo, bardzo. I dlatego też tak złapałyśmy świetny kontakt. W ogóle teraz zdaję sobie sprawę, że mam świetny kontakt z dziećmi. I z Tośką na planie, tutaj z Różą Schmidt. I z chłopakami.
Jesteśmy do dyspozycji, prosimy, zapraszamy, chętnie rozmawiamy, <laughs> pomagamy dojść do pewnych wniosków. Mam nadzieję, że samych pozytywnych. Bardzo Ci dziękuję, Kamilo, także za te dwie role i zapraszamy do kin.
Zapraszamy do kin. Dzięki bardzo.